Witam serdecznie, jesteśmy w Nowym Dworze Mazowieckim, targowisko miejskie, godzina szósta pięćdziesiąt pięć. Zapraszamy na krótki filmik. Tą żółtą sprzedałeś? Weszwaczkę? Żółto? A tu jest. Wojtuś, taka ona jest. siedemdziesiąt złotych chce za nią. Jaśniaczki, perłówki, króliczki. Pyle wiedeńskie?
sto pięćdziesiąt i tego samca.
Nie.
Nie, nie chcę.
Panie, ja mam dwieście. Ja mam sto sześćdziesiąt młodych.
Jaka cena takich jaśniaczków?
sto pięćdziesiąt mogę dać za takie jako.
sto sześćdziesiąt daję sobie. Już, niech tak że moja krzywa. Osiem dych to nie ma.
osiem dych sztuka. Leszko, osiem dych sztuka.
Wybieraj.
A tu pana po ile? A co? Czemu one takie mają tutaj?
Gdzie mają?
Z przodu na przykład ta samiczka.
A nie wiem. Teraz tutaj w tym.
Ta? Bo tam też właśnie.
Nie o. Siedzą tu się.
Wystraszone, zimno, nie? Ja się na nich nie znam. To trzeba się znać. O tutaj widerki bardzo ładne, panowie, zobaczcie. Ładne, ładne.
A gdzie jest ten mój wiedeński? Gdzie on jest? Tam gdzieś chyba. Zaraz go znajdziemy. Kupiłem wiedeńskiego, później go odbiorę, ale pan mówił, że to nie dla mnie, że to nie lata. To powiedziałem mu, że nie dostanie chuj, że nie kłamie. Mało tam dałem za niego. To tu piękne winyny. Jaka, jaka cena, proszę pana?
Jaki?
Winynków na przykład.
Sześć, sześć, sześć.
Czerwonych na przykład parka. Z wysokiej półki.
Tak, kod, kod dwustu tam.
Mam zdolność, mam zdolność kredytową, to pytam się najwyższa półka, nie?
dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt, dwieście.
Już dwa... A żółte?
Tak po dwieście trzydzieści.
Cza...
Może być parka.
A, ta, a te czarne to w parze, czy nie?
Nie, samczyk i samiczka.
Pan się tylko tą rasę ma, czy jakie?
Różne raz.
Od początku?
Da. I węgierskie.
dwieście dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt. Muszę sobie któreś kupić.
Samczyki, samczyki. sto dwadzieścia. Żółte. Samczyk.
Żółty jest jeden?
Tu masz żółte jeszcze. Yy, sto dwadzieścia.
To chyba wszystkie samiczki, co te czajki?
Może być samczyk jeden, taki najstarszy. Ale to
To woliernia, czy rozpuszcza pan to?
rozpuszczane są. Który droższy, to zamykam.
Tak to wygląda. To są z tego roku wszystkie?
Niebieskie. Nie wszystkie to. Yy, ale większość yy, młodych gołębi.
Bardzo ładne.
Taki pan
To pan ma trochę tych gołębi, co?
No jest, jest.
Kurczę.
Nerki bardzo ładne. Nerwowe są fajne.
Te winerki? Słaby. Ten słaby. Dziubek ma, nie?
No mają swoje wady, ale buty jakie mają fajne.
A ile taka para, proszę pana, tych winerów?
Pan nie jest Andrzej?
Andrzej. Zdróweczka oglądać, lajkować. Normalnie. Nogi ma, ręce ma. Ludzie mnie zaczepiają, bo nie wszyscy mnie widzieli. Tu Budapeszty dwadzieścia trzydzieści złotych za sztukę. Bo wcześniej pytałem. Panowie, tu tak wyglądało. A, tu jeszcze nagramy środek. Tu nagramy środek.
Tu nagramy środek. I tamtą stronę przelecimy, idę do chłopaków. Wezmę tego wiedeńskiego. Tu coś jeszcze widziałem.
Dlaczego?
Po cztery dychy.
Nie, to zależy jak trafi. Raz jest, raz jest miejsce, raz nie ma.
Po ile ten locik?
Trzy dychy.
Co?
Po trzy dychy jak wszystkie.
Gonione trochę?
Kurwy wgonione właśnie jeszcze w domu, żeby stare zostały. Nie, nie będę trzymał, chłopie, bo to chodzi długo i rozwala się, kurwa, to w kupie nie chodzi.
Co?
W kupie jeśli chodzi dwadzieścia, z Miszkitu.
A z daleka jesteś? Ile stąd?
siedemdziesiąt kilometrów.
A jak przyjedziemy, zgonisz to?
Zgunie, zgunie, tylko ci się sieczkarnia ci się zrobi.
Co? Czemu? Nie chodzą w locie?
No nie no, weź mnie kurwy później.
A.
Nie chodzą w kupie, no. Zerwią się w kupie, no. To są wszystkie młode, stare są zerwane.
One właśnie takie popieprzone, nie? Co?
Co?
Popieprzone, nie?
Nie. Mówię, że nie chodzą w kupie i likwiduję.
Chodzić chodzą, ale nie w kupie, nie?
Mądre, nie złapią tego. Blisko mo trzysta gołębi nie kucnie, bo skurwysyn młódek nie kucnie, a chodzi wkurwiająco jeszcze.
Aż nerwicę bierzesz, nie? Nerwicę masz, nie? Ja dlatego końciatę miałem, wyrzuciłem to. Tak samo chodziły. Tu dwa, tam cztery, tu pięć. Tak samo.
No dobra, no jej.
Ile takie widynki, proszę pana? Można nagrać?
To jest tego pana.
Można nagrać?
Cztery paczki to kosztuje.
Można nagrać? Za, za pięć dych można nagrać?
Elbląg? Elbląg?
No.
Elbląg. Po, po tym, po głosie poznaję.
A, od razu, nie?
Eee.
Patrzysz w telewizji.
Ta? Kurczę.
Ile ci dać?
Ja w wiadomościach oglądał.
Słyszysz? Tam oj, tam trzy paczki.
Trzy paczki. Trzy paczki.
Ty, to dla Elbląga mówisz cztery, a tu dla... dla...
Ale za całą parę.
Za parę!
A, przepraszam, zwracam honor, dobra, dobra.
Wszystko ja mam sam dwa cholera.
A wy, wyrobię to w moim locie?
No nie wiem, z którymi będzie chodziło.
Jak?
Czy z Budapesztami, czy z czym innym. Nic. Ja w ogóle kurwa nie szczepię gołębi.
Ale ładne, eleganckie, zobaczcie. czterysta złotych parka.
Ile zapłacił pan?
Trzy stówy.
Ale zobacz, jaką ona ma brew białą.
No ma!
Trzy stówy.
Ty, to weź, słyszysz?
Inaczej nie
Starczy.
Na trzy raty, co niedziela stuwa.
O właśnie!
Słyszysz? <laughs>
Pasowało.
Co?
przynieść takiego samca od razu.
Nie wziąłem, nie wziąłem.
Co niedziela stuwa, nie?
Coś zawsze będzie, nie?
Ale chętny do płacenia, nie? Dobra, idę po mojego gołębia, gdzie on jest? Gdzie ten mój gołąb?
Czekajcie, nie mogę fajki. Panowie, mam tego wiedeńskiego, ale on nie lata, ale spróbujemy go wyrobić. Idę, bo już chłopaki dzwonili. Targ się prawie kończy. Siódma dochodzi, ale po siódmej. Tu jakiś mamy jeszcze, zobaczcie, wiozą. Chyba kupił. Następny raz, będzie sześć. Zobaczcie, już chcę płacić za trzy dychy. A tak to nie pozwolił nagrywać. Nie, w porządku, dziadek. Uciekamy. Przyspieszamy trochę, będzie troszkę skakało. Tutaj mamy karmy. O, tu jest jeszcze jakaś cuda. Tamtą stronę jeszcze muszę nagrać, bo zaraz nie zdążymy.
To ja bym...
Co tu jest? O, jakie czerwone ładne. Po ile takie, proszę pani?
Yy, po dziesięć złotych.
Obrączkowane? Lotowane?
To trzeba.
Lotowane? Takie czerwone?
Przylotowane?
No.
Nie, to tylko tak dla siebie. No.
A, dla siebie. Ładne czerwone, nie?
dwadzieścia w każdą stronę przelotowałem i miesiąc czasu tylko latałem.
Lubi pan takie kolory? Dobre, ładne, nie? Ładne, ładne. Córka, córka się zdała. Dobra, panowie, pozdrawiamy.
Czy on wymiarowy, czy nie wymiarowy?
Uciekamy. Smacznego, kolego. Tu coś takiego. Dobra, jeszcze wezmę. Tu nagramy.